Siema, z tej strony Petarda MTX i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek na tym kanale, oczywiście z Minecrafta. A więc wchodzimy. Zacząłem nagrywać 10 minut temu, ale no cóż, nie nagrało się, dlatego będę w tym miejscu. I taki, nie wiem, czy to błąd generatora, czy ja jestem ślepy i nie widzę, że to jest dalszy ciąg tej wioski, tego biomu kwiatowego. Ale mam bardzo mały biom kwiatowy. Cała ta górka malutka to jest biom kwiatowy. Zaraz wam pokażę. Tylko się stąd wykaraskam. Zrobiłem sobie narzędzia przed chwilą. I straciłem całe żelazo, bo zrobiłem tarczę. Nie wiem, po co mi tarcza, ale dobra. Tutaj mamy ten kwiatowy biom. To jest tylko jedna góra. Chyba. Tak, to jest jedna góra. Patrzcie tu na kolor trawy. A tu już jest inny, czyli tu nie ma kwiatowego terenu tam dalej. Zobaczymy tam. Tak samo jest wszystko. Bo tu widać kwiatowy teren, dlatego że po prostu jest dużo kwiatów. Jak sama nazwa mówi. A więc tak, dzisiaj zajmiemy się szukaniem miejsca na domek. Ale myślę, że <laughs> chyba już znalazłem. Kurczę, zrobiłbym sobie screenshota moich koordynatów, ale za bardzo ich nie widać. Widać tylko, że 217 dobrze zrobię. Screenshota, chwila. Dobra. Szybki screenshot, żeby nie było. Dobra. Także tu idziemy. Może tutaj domek gdzieś postawię, chociaż nie wiem. Wolałbym pod jakąś rzeczką zrobić domek, ponieważ tak. No ponieważ tak. Dobra, biorę krowy. Tu gdzieś ich dużo było. Tutaj. Piorun tu trzasnął. W dwóch miejscach. O, jest owca. <laughs> Będę mógł się przespać. Ale fajnie. Dawaj, owca. Dziękuję ci. Jesteś zbawiona. Znaczy, co? Bo jesteś moim zbawicielem. Dobra.
Dzisiaj zajmiemy się oczywiście podróżowaniem. No i będę zapisywał najciekawsze koordynaty tych lokacji, czy tam lokalizacji, które najbardziej będą mi się podobać. Wybierzecie je w komentarzach. Kurczę, poszedłbym do tej jaskini, bo tu gdzieś węgiel wybierałem, ale nie chce mi się. Dobra, jak mamy iść na wyprawę, to idziemy na wyprawę. No i jeszcze chciałem przypomnieć, że dziękuję wam bardzo. Przypomnieć, że dziękuję wam bardzo. Bardzo fajne sformułowane zdanie. Dobra, nie będę sobie takich łamańców, kurczę, wymyślał. Wbiliście tyle łapek pod poprzednim filmem, za co bardzo wam dziękuję. 7 łapek bodajże. Tak, 7 łapek było. Za co bardzo wam dziękuję, dlatego teraz jest odcinek o 20. Na bieżąco nagrywany. A jednak to nie jest taki... Nie, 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 dobra, ja stąd uciekam. Nie będę z tyloma zombiakami walczył. Tu mamy pszczoły. Nie, nie chcę miodku aktualny. Dobra, czyli... <gasps> Wioska! Ojoj, nie wiedziałem. Dobra, szybko, musimy się przespać w tej wiosce. Wiosce. Szybko. Tu mam jeszcze... A, to jest opuszczona wioska. Fiki, ki, ki. O nie. O nie, szybko jakieś łóżko jakieś? Jest, dobra, uff. Zdążyliśmy. Emocje jak na rybach. O nie, pajęczynka. Dobra, bierzemy łóżko. Będziemy mieć dwa łóżka. Buraki, nie po co mi buraki? Po nic mi buraki. Chyba że na mączkę kostną, chociaż niepotrzebne mi buraki. Po co mi na mączkę kostną buraki? Znam takiego jednego buraka. O, to sobie zabiorę. I pyk, dobra. Lecimy dalej. Mossy Cobblestone. Nie, nie, nie biorę go. Czy ty mnie atakujesz? Nie, nie atakujesz mnie. To dobrze. Dziękuję. <gasps> Zombie wieśniaki. A nie atakują mnie? O lol. A czy jeden mnie nie atakował, ale to mniejsza z tym. Czy jeden mnie chciał zaatakować, drugi nie. O to mi chodziło, jak coś, żeby nie było. Sianko zbieramy oczywiście. Sianko nam się przyda. Koty. Mamy koty. Miałem tu gdzieś rybki. Kurczę, nie wziąłem. Ale chyba kurczakiem też można je oswoić. Kotka bym oswoił. Kotka bym oswoił jak najbardziej.
Myślałem, że to był tam wieśniak, a to świnia. <clears throat> Także pozbieram sobie sianko i całe sianko z tej wioski pozbieram i do was wracam. A więc jeszcze tutaj chyba dzwonek powinien być na studni. Chwila, zaraz zobaczymy, czy jest. Jest, oczywiście, że jest. Nie boi się mnie. O, jaki słodziak. O, już się mnie boi. Chodź tu, kurde. Łapię cię. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, kurde. Dobra, nie chce mi się cię gonić, głupolu. Dobra, zbieramy następne sianko. Cyk. No tyle pszenicy to powinno mi wystarczyć. Jest prawie stak tych bloków. Nie pszenicy, tylko... No kurczę, jak to się nazywał? Blok siana. Czy tam snop siana. Tych snopków mamy dość dużo. Jeszcze potem dzwoni do... I będziemy się zmywać. O, dobra, jest dzwonek. Pyk, dobra. No to lecimy. Timelapsik będzie teraz. A, <laughs> dobra. To jest... <laughs> Wróciłem się. O nie. To jest ta skrzynia, której nie chcę. A ja już myślałem, że cały czas się ciągnie ten kwiatowy biom. Tam mamy tę wioskę opuszczoną, więc fajnie. A w sumie nie fajnie, bo jakby był wieśniak jakiś z mendingiem. No w sumie by spoko było nawet, no ale trudno. Nie ma to nie ma. I tajgę tu mamy. To jest duża tajga, bo tajgę też miałem koło tamtej tymczasowej bazy. Znaczy, bazy. O, jagódki sobie wezmę oczywiście. Jagody. O, z tych nie wypada. I op, to szkoda.
Dobra, bierzemy jagody. Sobie je posadzimy. I będzie mopki biło. Dookoła domku posadzimy i będzie fajnie. A więc jest fajnie. Myślę, że tak z 10 minut nagrania już nie jest. Już jest, bo ten odcinek myślę, że będzie dosyć długi. Tu mamy fajną rzeczkę. Hej, jeżeli dotrwałeś do tego momentu odcinka, napisz hashtag tajga w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Zapraszam do oglądania. Może jakąś wioskę znajdę. Przy okazji jeszcze drugi raz. Nic nie wiadomo, ale na pewno tego odcinka całego <laughs> nikt nie oglądnie. Więc nie będzie on taki długi, jak ja widzę, jaki będzie długi. Na przykład jak będę miał 20 minut, to smontuję go tak, żeby było 10 minut na przykład. Zbieram drewno. Co jest? Dobra, lecimy. Dzyń, dzyń, dzyń. Dobra, tu zaraz cyknę miniaturkę. Wespnę się tylko na tamto drzewo. No to już wiem, gdzie zrobimy domek. Chwila, zrobię tutaj ustawienia. Wideo. Cyk, cyk. Pięknie tu jest. Tak więc tutaj robię miniaturkę. I dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia. Do kolejnego odcinka zostawcie... No, muszę podwyższyć stawkę. Jak zostawicie 10 lajków do góry, 10 łapek w górę pod tym odcinkiem do jutra, do 20. Macie 24 godziny na to. I jak wbijecie te 10 łapek, to dostaniecie 3 odcinki pojutrze. 3 odcinki pojutrze. Myślę, że się opłaca na 3 odcinki. No i proponujcie może jakąś serię z gier na telefon. Zrobimy. Tak więc do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.